Uwaga, wyzwanie dla was widzów, tak, jeżeli ten filmik uzyska czterysta łapek w górę, to w następnym umieszczę mojego seeda do mapy, a w następnych challenge'ach, y, wyzwaniach y, zamieszczę może save'a, później paczkę wszystkich modów, a następny to już niespodzianka, więc mam nadzieję, że moi kochani widzowie dacie radę, a tymczasem ja zapraszam do oglądania tego odcinku, w którym tak się denerwowałem, że masakra. Mam nadzieję, że, że będziecie mieli trochę śmiechu. Tak więc trzymajcie się, na razie, cześć! Hej, cześć i czołem, z tej strony MultiGameplayGuy, no to jest kolejny odcinek przygód z Minecraft. Troszeczkę była przerwa, ale to nic nie szkodzi. Mm, no, tak więc kilka informacji na początek. Kupiłem nowy mikrofon. Mam nadzieję, że, że lepiej będzie mnie słychać. Ym, I wyszła nowa wersja tekstur paka Quandary. Widzicie, cobblestone się zmienił. I tam widzicie, no, zaraz wam przybliżę, o, widzicie, tekstura glowstone'a się troszeczkę zmieniła. Podobna do lampionu, czy coś w ten deseń, no ale nieważne. Dzisiaj, tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, wybierzemy się do, mm, do dungeona, ale niekoniecznie do tego, o którym mówiłem. Wybierzemy się do dungeona, ym, dungeona, bla bla bla, co ja chciałem. E, patrzcie, zapomniałem nazwy. Do dungeona e, brązowego, czyli tego mm, najłatwiejszego, ponieważ takiego znalazłem. Mm, I tak, co ja chci-, aha, e, wezmę, już sobie upiekłem troszeczkę mięska, bo przyda się do takiego dungeona i zrobiłem sobie przedmioty z zanitu. Chyba wam już to o tym mówiłem, chociaż nie jestem pewien. No dobrze, nieważne. Wezmę też jeszcze Iron Sworda na wszelki wypadek. Moja latająca świnka już czeka na mnie za bramą tego portalu, ponieważ ja już sobie ją tam przygotowałem. I, i, i po prostu ona tam będzie na mnie czekać, mam nadzieję. Jeśli nie, to, to będę musiał zrobić siodełko. Okej, teleportujemy się. W sumie dużo rzeczy się nowych do-, dowiedziałem od, od widzów o Eterze. A, i kogo chciałbym poz-, chciałbym pozdrowić Mikiego. Nie Miki z Miki, tylko, tylko takiego mojego, no, fana, można powiedzieć, bo tak mnie strasznie zaskoczył, tak mi się zrobiło w-, miło. No po prostu przyszedł na serwer i, i opowiadał, że, że dzięki mnie kupił Minecrafta, że, no, że lubi moje filmiki i tak dalej. No, bardzo serdecznie go pozdrawiam i zrobił mi naprawdę świetną niespodziankę, dziękuję ci. I tu widzimy właśnie latającą świnię. Coś dużo tych strażników się tutaj namnożyło. Zaraz poszukamy tego dungeona, gdzieś on tutaj był. O, już widzę. Oj, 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 ścina.
Ale mi ścina. O, już pięknie. Tu sobie wylądujemy. Okej. I teraz tak. Boję się. W sumie. W sumie się boję. To są... Co to jest? O. O Jezusie. Co to? What the hell? Co to ma być? O Jezusie. Wow! To wybucha! O fucking shit. Boję się tego. Wiem, że to, to jest ambrozjum, tak? Ambrozjum to się je. Patrzcie. To jest dosyć dobre. O, jakaś skrzynka. Uuu! Zanite Axe, Zanite Sword i Blue, Blue Music Disc. O, nieźle. Hmm, dobra. Huh. Może to są chyba jakieś pułapki, tak? O Jezus, boss. O fuck. Boję się go. A jak dednę? No nic, dla widzów zrobię wszystko. Je, jego da się tylko kilofem. Wow! Oh. Jest problem. No, dedaj. O kurde, i co my teraz zrobimy? No i, i co? I koniec. Przegraliśmy. No nie. Nic nie działa na niego. No nie fajnie. Może tym? O! Działa! Jesteśmy uratowani. Uff.
Trzeba go tak obkrążać. Au. Uff. Spokojnie. O kurde. No nieźle. No nie! Nie teraz! Nie! Czym ja go mogę jeszcze? Nie mam już czym. No i dedliśmy chyba. Dobra, dam się zabić. No nic. Kurczę. Nie fajnie. O nie, co się stało? Gdzie ja jestem? Czemu jestem w piekle? O, w ciapkę. No to pięknie. Czekajcie, zabijemy się może. O, ale się wszystko pokićkało. Ej, no co jest? Czemu się nie respię w prawdziwym świecie? Poczekajcie, zrobię cięcie. Wiecie co? Masakra, znalazłem ten portal. Ale Boże, co to było? Ale mieliśmy początek świetny, naprawdę. W ogóle się nie, nie przygotowałem się w ogóle do tego. Kurczę. Ej, no co jest grane? Co jest? No, leaving the nether, okej. Coś się zbugowało. Widocznie. Okej. Uh, udało się. Uff, masakra. Musiałem włączyć na normal, bo bym tam zdechł. Uh, masakra. Po prostu. O Boże. Uff. I co teraz? Gówno. Hmm, hmm, hmm. Idziemy dalej, jeszcze raz. No jest źle. Powiem, że jest źle. Wiecie co? Ja sprawdzę, jak się robi siodełko, bo już zapomniałem. I, i ten, i, i... No jak to się nazywa? I zaraz się zobaczymy.
Okej, słuchajcie, um, y, zrobiłem siodełko i poszedłem, przyszedłem się szybko do, do eteru, żeby zdobyć zanit, ten, który tam, pamiętacie, był. No i go wykopałem. Yy, I teraz sobie zrobimy dwa kilofy zanitowe. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli, nie, nie będziemy musieli od początku tłuc tego debila. Ale masakrycznie się wkurzyłem. Tak, robimy sobie patyczki. Jeden kilof i drugi kilof. Okej. Okay. Um, ja. Dobra. No możemy teraz iść. Kurczę. O, się wkurzyłem. Masakrycznie tak mi zepsuli odcinek, że... O! Jak będę musiał tłuc od, ym, od tego potwora od początku, to nie obraźcie się, ale następną część nakręcę za kilka dni, jak ochłonę, bo nie mam sił <laughs> do takiego czegoś właśnie. Mam nadzieję, że tam moje itemki leżą. Teraz trzeba znaleźć świnię. Świnio! Spadajcie ode mnie, boty. Kurczę. Świnie, halo. Latające świnie. Wszelki wypadek wezmę trochę dirtu, żeby się podsadzić czy coś. Świnki, halo. Dobrze idę? Dobrze. Świnki, świnki, halo, halo. Tam widzę zanit. Jeżeli... Kurczę, mógłbym teraz go wziąć, bo w sumie by mi... Tam są dwie sztuki. Nie, dobra. Dobra, damy jakoś, jakoś radę. Ja. Ale spaliłem. Już się wkopiemy, żeby... O! Jezus ma... No nie! Tak, tak, spadaj. Ja pierdzielę, no to super. To jesteśmy ubici. To nas, naj, najgorzej się to rzuca nami. Nie! Fuck. You fuck bastard. No! Stop! No. You noob.
Pójdziemy tędy. O, świnka. Czekaj tu na nas. Suń się. Idziemy. Jest tam? Ma stoi ten... Tak. Ej, ale my tutaj... Co jest? Jezu, to jest jakiś nowy. Chcę iść do tamtego. O, jejku, jejku. Sorry za te fejle, ale no. Zdarza się każdemu. To... Kuźwa mać, pieprzony, no. Chodź, chodź, chodź. Spadnij. To on. Itemki. Czekajcie. No nie! Nie! Ja! Akurat teraz! Dobra, ostatnia próba. Jeżeli teraz dednę, no to się mówi trudno, nie nagrywam. I dobra, jest, jest już wkurzony. Jest! Tak! Brawo! Jest! Woo! Pięknie! Tak! Aha! Oh yeah! Aha! Oh yeah! Aha, aha, aha! Tak, tak, tak! Dobra, pięknie, daliśmy radę. O, skrzynka. I... Woo! Phoenix Bow. I Flaming Sword. Book of Lore. Co to jest? Ale ja już mam taką chyba. Nie, to jest jakaś inna. Oj. Mm. A to chyba normalne rzeczy, no. O, achievement, fajnie. No i pięknie, daliśmy radę. Jesteśmy kozaki, jakich mało. Tam jeszcze jest drugi, może czekajcie, może damy mu radę. Chociaż czekajcie, wiecie co ja zrobię? Zrobię taki myk. Wrócę do mojego świata. Zaniosę te itemki. I wrócę tu jeszcze raz. I będziecie mieli więcej fanu, bo zrobimy podwójny dungeon, nie? Zrobimy tam był... Widzieliście, tam był drugi. Był drugi koleś. O, a chociaż czekajcie, jeszcze możemy szybko zdobyć tutaj tego... E, zanitu troszeczkę. Oj, spieprzyłem. Zapomniałem, że... Wow, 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 wow! O, uff. Bo zapomniałem, że one nie, nie latają wiecznie. One muszą się odbijać. Ale co ja robię? Dobra. Poczekajcie. Tak, mamy. Mamy.
Tu są. O, pięknie. Kop się kop. I będziemy mieli na jeszcze jeden kilof zanitowy. Okej, pięknie. Holy Stone. Podsadzamy się jeszcze szybko. I wracamy do naszego pięknego domku. No chodź tu, świnio. Tak mi lepiej. Okej. Było tędy, nie? Tędy, tak. Kurczę, szkoda mi tego, że mi tam itemki moje znikły. Kurczę. No ale nic! Ważne, że mamy Flaming Sworda. Item, który się nie da wykrafcić z Eteru ani nic, on jest tylko z dungeonów. Zobaczymy, co nam z tamtego wypadnie, jeżeli damy radę. Dobre jest to, że te świnki nie spadają na dół tam. Dobra, przedostaniemy się jeszcze do szybko do naszego prawdziwego świata. Living the Ether. Pięknie. Okej. Idziemy wykrafcić jednego zanitowego jeszcze. W sumie dobrze, że mam jeszcze jedno siodełko, nie wykorzystałem go. O, dzień, noc się robi. Boże, dzień się robi. <laughs> Kurczę, ambrozjum straciłem. I golden apple. No nic. Trudno się mówi. To sobie zostawimy. To też, to też, to też. Też. To też, to weźmiemy. E, drewienko, tak. Okej. Piknie, dobra. I weźmiemy jeszcze żarła. Oj, nie mamy za dużo. Dobra, rybki. I się prześpimy. Bo masakrycznie, masakryczny dzień. <laughs> Błagam tylko, żeby potwór nie wyskoczył. Proszę, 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 proszę. Jest. Czyli mi się jednak naprawiło. Bo wcześniej, jak oglądaliście moje przygody z Minecraft, to... Mm, jak to się nazywa? Mieli, miałem tak, że jeżeli spałem na normalu w moim łóżku, to jakiś potwór mi się respił. Ogólnie przepraszam że za moje zamulenie, ale naprawdę wkurzony jestem, że tak się stało się. No to lecimy do następnego. A wy będziecie mieli zabawę z tego, że ja się kuję normalnie. Jak wy tak możecie? <laughs> Nie no. W porządku. Tum, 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 tum.
I tu jestem pierwszy, czyli tam jest następny, dobrze. Tutaj. Dobra, najwyżej się tuskujemy, to nic się nie stanie. Gorzej teraz. No pięknie. Załatwimy go ręką, bo nie mam zamiaru tracić moich kilofów. A on ma dźwięk jak slime, a to są jakieś tam... Nie wiem, co to jest. No, o! No, przestraszyłem się troszeczkę. Okej. Co, zaczynamy, nie? O, taka taktyka jest lepsza. Au! Czekajcie, muszę ręce wytrzeć, bo mam za bardzo spocone. <laughs> No! Nie! Ja! Aaa! Pauza i ja tam dojdę. Okej. Trochę czasu minęło. Na szczęście zdążyłem. Uuu, zdobyłem troszkę mięska. No to co jeszcze raz? Kurna mać. No i... Jakim on to cudem kuźwa mać robi? Wkurzył się. Czemu mi się życie odnawia? Boże, zapomniałem zmienić. Zaraz zmienię. Jest! Sorry, że na peaceful, ale zapomniałem zmienić. Uuu. Wybaczcie. Ale to jest naprawdę stresujący boss. Nie, nigdy więcej. Co? Takie gówna? O nie. Co to jest? Boże. Co oni mi tu dali? No nie.
Uff. Jestem tak wkurzony, że masakra. Uff, aż mi serce bije. Aż mi serce bije, aż mi serce mocno bije. Nie. Damn you, Minecraft, I hate you. I hate you. To jest jakaś zbugowana wersja tego Ethera chyba, wiecie, bo... Oj, chyba wyszła już nowa. A ja ciągle na tej starej, widzieliście, z Netheru nie mogłem wyjść, no. What the fuck? Kuźwa macie, rąbany gnój, no. Tak mnie załatwił. Ale nic, udało nam się, ludzie, udało nam się. Oh, udało nam się. Tak, pięknie. O, zanit. Zdobędziemy sobie. Odsunąć się. Mam. Mam to, tak, mam, dobra. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Tu, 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 tu. Dużo zanitu. Ja lubię zbierać zanit. O tak, nie umiem śpiewać. Każdy to chyba już zauważył, że śpiewać nie potrafię ja, ale staram się to robić jak najlepiej można. Muzyczka z Minecrafta uspokaja. Muzyka z Minecrafta a uspokaja. Wybaczcie za te moje odpały, ale jestem... Oh, nigdy tak się nie stresowałem przy grze. To jest jakieś chore. I zaraz... Nie, nie kraczę, nic nie mówiłem. Ale mi się ręce spociły, to jest masakra. Uff. Udało nam się, panowie, udało nam się. Daliśmy radę, we did it. Jak ja stąd teraz wyjdę? Muszę dirta rozkopać. Tam jest jeszcze zanit, ale... Nie, nie pokuszę się. Spadajcie. Wracam do domu. No tu jeszcze... No dobra, no.
Nie, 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 boję się. Nie, mam złe przeczucia. Mam złe, cholerne przeczucia. Dlatego, że pójdę teraz tutaj sobie spokojnie. Nic się nie dzieje. Gdzie jest moja świnia? No, fajnie. Ja to kocham po prostu. Jest tak... Tak robi to na złość, że... No i fajnie, pójdę sobie na piechotę. I hate you, Minecraft! Son of a... Spokojnie, multi. Nic się nie dzieje. To tylko gra. Tylko taka wkurzająca gra. Minie dużo czasu, zanim znowu wybierzemy się do Eteru. To od razu mówię. Jakieś gówno mi wpadło, jakiś penis. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Tak. Buduj dziury pod sobą. Wdech i wydech. Co prawda, tutaj muszę się przyznać, nie potrafię gra-, nie potrafię walczyć w Minecrafcie. No cóż, każdy ma swoje minusy. Ja mam ich pełno. Tia. Jak widzicie, stąd jednak poszedłem po ten zanit, tędy, tędy, podkopałem dirta. Dobra. Zakończyło się to. Udało nam się. Uff. O, noc. Fajnie. Jeszcze czego. Zanie-, zanios-, zaniosę to do, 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 do mojego domku, do magazynu najlepiej. Nie skacz. Nie wiem, po co to mi to, to. Co to daje w ogóle? Co to jest? Book of Lore Volume trzy. Zobaczymy, może to mi otworzy. A, z Netheru tutaj te. Ale na cholerę mi to, jak w Netherze nie ma jakichś tam znaczących itemków. Found in dungeons, powerful weapon which extended reach. Nie czaję. Jakaś niby mocna broń, a... Dobra, nieważne. Może jakaś fajna jest. Okej, panowie. Mm, więc jeżeli ten filmik, to na początku już filmiku mówiłem, jeżeli ten filmik e, zyska czterysta łapek w górę, tak, wierzę w was, moi kochani. E, jeżeli się wam uda, to oczywiście daję mojego seeda, a następne challenge, bo takie będziemy dawać do urozmaicenia odcinków, będą inne nagrody za łapki w górę. Tak więc czekajcie.
Będzie, będzie ciekawie. A teraz ja się z wami żegnam. Wszystkim dziękuję za obejrzenie tego sfailowanego jakże odcinka, ale mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Żegnam się z wami. Z tej strony MultiGamePlayGuy. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.